Presto che non resisto, Italo disco.
Hej wszystkim, z tej strony May i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki na luźny odcinek, bo po pierwsze dawno nie było, a po drugie jest kilka kwestii, które chciałabym z Wami omówić. Ogólnie od dłuższego czasu ja narzekam w filmach, że są straszne ściny, że w LRP dosyć psuje się jakość. No i jak widzicie po tym filmiku jest coraz gorzej, a SSO totalnie nie ułatwia mi tego, ponieważ ciągle zwiększa wymagania od nowego roku. Znowu te wymagania będą większe, a po prostu mój komputer, umówmy się, już ledwo co daje z SSO, a co dopiero z nagrywaniem SSO. W sensie, żebyście nie zrozumieli mnie źle, grać jako tako się da. Dobrze, akurat może się dużo osób do tego przyczepić, że oni mają super płynną grę, a u mnie to wygląda tak, jak wygląda, ale jest to jeszcze grywalne, uwierzcie mi, wiem, co mówię. Tylko że to jest teoretycznie na najniższych ustawieniach. Jeszcze niższe są takie, że to rozmywa to całe podłoże i wiecie. Ale ja mega nie lubię na takiej grafice grać. Ale trochę wracając do Senda, bo trochę odeszliśmy od tego, właśnie z nagrywaniem. Jakby zastanawiałam się długo, co dalej z kanałem. Nie, spokojnie, nie rezygnuję. Na razie po prostu skupię się na Mysterious Horse, ewentualnie na shortach jakieś edity z gier końskich na Robloxie, albo może znajdę jakąś mniej wymagającą grę, którą nagrywanie mój komputer jeszcze uniesie. Zobaczymy. Wracając tutaj jeszcze do Mysterious Horse. Mysterious Horse dalej będę kontynuować, tylko po prostu zmieni się kamerzysta. Znaczy jeszcze w odcinkach 7-8 będzie trochę mieszane nagrywanie, ponieważ mam kilka scen nagranych w tych obu odcinkach, a kilka po prostu będzie nagranych przez Elwirkę, czyli nową kamerzystkę, której mega dziękuję i mam nadzieję, że zniesie moje narzekanie. Jeśli to oglądasz, to Cię pozdrawiam. Pozdrawiam ogólnie całą ekipę Mysterious Horse. Jesteście cudowni. Będę to powtarzać zawsze i wszędzie. Dobra, ale ogólnie może już skończę z tym narzekaniem, bo jeszcze chciałam poruszyć sprawę, że niedawno wybiło 200 subskrypcji na kanale, za co Wam mega dziękuję i dalej nie mam pomysłu, co mogę zrobić na specjal. Dałam Wam propozycję na TikToku, ale możecie też tutaj napisać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Chciałabym, żeby to było w miarę wykonalne w najbliższym jeszcze czasie.
I to chyba tyle co do specjalu. Możecie pisać, jak macie jakieś pomysły w komentarzach. Jeszcze trochę podsumowując filmiki, które miały się pojawiać z aktualizacji albo jakieś inne. Pomijmy fakt, że ostatni film z aktualizacji był 8 miesięcy temu. Przed chwilą właśnie to sprawdziłam na YouTubie. Mimo tego liczę, że trochę przybliżyłam Wam sytuację, dlaczego te filmy się nie pojawiają. Chciałabym, żeby te filmy były dla Was przyjemne do oglądania i żeby co chwilę nie było słychać tego, że gra mi się ścina i żebyście Wy to w miarę przyjemnie Wam się oglądało, to żeby było w miarę płynne. Niestety z obecnym komputerem to jest niewykonalne już, choćbym bardzo chciała. A niestety w życiu, umówmy się, są rzeczy ważniejsze niż kupno nowego komputera. Więc na pytanie, kiedy tak naprawdę wrócą takie zwykłe odcinki, no na tą chwilę nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale na pewno przez najbliższy rok to raczej nie. Ale w razie czego będę dawała informacje. Tak jak mówiłam, Mysterious Horse będzie się pojawiać. Ja czekam na, żebyście napisali, co byście chcieli jako specjal na te 200 subskrypcji. I jeszcze chciałam poruszyć jeden temat, który wałkuję w sumie już od jakiegoś czasu, ale nie mam jakoś chęci się za to zabrać. Ci, co subskrybują mnie od początku teoretycznie kanału, wiedzą, że zanim zaczęłam tutaj nagrywać, to nagrywałam vlogi z psem, moim psem, na innym kanale. Ten kanał ogólnie jest dostępny, tylko filmy są na prywatnym, w sensie są jakieś edity z filmów końskich, chyba 2 czy 3, tylko na publicznym, a vlogi ogólnie są na prywatnym. I zastanawiałam się, czy jakby nie wrócić do nagrywania vlogów, tylko że tym razem nie na tamten kanał, tylko tutaj na Meję, raz na jakiś tam dłuższy czas. Możecie napisać, co też o tym myślicie. Okej, i to by chyba było na tyle, moi drodzy. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie zadawać je w komentarzu. Ja postaram się na nie odpowiedzieć. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, który prawdopodobnie będzie funny moment z Mysterious Horse z odcinków 5-6. I no. No i trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.